Gdy byłem młodszy, rzadko bywałem szczęśliwy. Ogólnie to chodziłem przygnębiony i jakiś niezadowolony z życia. Brakowało mi wtedy bardzo samoświadomości. I właśnie dlatego miałem nawyki, robiłem zachowania, które niszczyły moje zdrowie psychiczne, ale ja nawet nie zdawałem sobie z tego do końca sprawy. Uznawałem, że to jest normalne, że tak się czuję i że takie jest życie i że to <laughs> normalne, że moje zdrowie psychiczne się tak bardzo pogarsza. I widzisz, bardzo niedobrze, że to zlekceważyłem, ale dzisiaj cofnąłem się w przeszłość i zastanowiłem się, co to były za błędy. I wiesz co? Szczerze, nie były to takie proste, ponieważ nie były one takie bezpośrednie, że tak, to na pewno niszczy moje zdrowie psychiczne. Musiałem chwilę pomyśleć i wiem, że nie jestem też jedyną osobą, która takie błędy popełniła. Dlatego jeżeli czujesz się źle, to ten filmik jest dla Ciebie, ponieważ przedstawię Ci tu metody, które ja zastosowałem, żeby przestać się czuć źle, właśnie przez to, jak ja się sam zachowywałem. Ale zanim jeszcze powiem, zapraszam Cię na mojego Instagrama. Jeżeli jesteś w stanie mi obiecać, że potrafisz korzystać z social media z głową, to zjedź teraz do opisu, kliknij pierwszy link i tam znajdziesz mój profil na Instagramie. Wstawiam tam codziennie krótkie filmiki i wierzę, że wyciągniesz z nich naprawdę sporo wartości. Lecz jeżeli Instagram to ciężka rzecz dla Ciebie do skontrolowania, odpuść sobie tego followka i zostajmy przy YouTubie. Zaczynajmy. Pierwszy błąd, jaki popełniłem, gdy byłem młodszy, przez który uważam, że naprawdę czułem się źle, to brak szacunku. I mówię tutaj ogólnie. Nie szanowałem ani siebie, ani drugiego człowieka, ani tego, co mam, ani jakie okazje mi się natrafiły. Niczego nie szanowałem, byłem po prostu taki niewdzięczny. Tak uważam. Moje czyny pokazywały to, że ja na przykład siebie nie szanuję. Osoba, która siebie szanuje, nie nadużywa alkoholu. Osoba, która siebie szanuje, nie nadużywa tych wszystkich niezdrowych przyjemności XXI wieku, które tak bardzo niszczą zdrowie psychiczne. No i właśnie to jest to, czego mi brakowało. I uwierz mi, że szacunek to jest coś, co bardzo mocno wpływa na twoje zdrowie psychiczne. Czym więcej tego szacunku masz w życiu, tym lepsze jest twoje samopoczucie. I nie da się tego pominąć i nie da się tego zlekceważyć. Sam tego doznałem na własnej skórze i odkąd zacząłem szanować i przede wszystkim być wdzięcznym, to czuję się dużo lepiej. Najlepszą metodą, żeby ten szacunek do życia przywrócić, to codzienna praktyka wdzięczności. Możesz napisać, ale możesz po prostu nazwać 3 rzeczy, za które dzisiaj jesteś wdzięczny. W moim wypadku może być to ten kubeczek świąteczny, który towarzyszy mi przez cały rok praktycznie, nie tylko w święta, i jest bardzo fajny. I dziękuję osobom, które go stworzyły. Jestem wdzięczny za te dwa pudełka, które znalazłem w pokoju i żurawinę, na której opieram swój telefon, ponieważ te trzy rzeczy razem tworzą mi statyw. Oraz jestem wdzięczny za te karty, dzięki którym mogłem spędzić ostatnio miły wieczór wraz z moimi kumplami. Fajna sprawa, zawsze powoduje to uśmiech na mojej twarzy i sprawia, że czuję się lepiej, dlatego sprawdź samemu, jeżeli mi nie wierzysz, a zobaczysz, że to rzeczywiście działa. Drugi błąd to brak umiejętności odraczania gratyfikacji. Na początku, żebyś zrozumiał, odroczenie gratyfikacji to odroczenie satysfakcji na rzecz przyszłości. Natychmiastowa gratyfikacja to, że tak powiem, Odroczenie konsekwencji do przyszłości, żeby przyjemność mieć teraz. Tak, dwa przykłady, żebyś to zrozumiał. Odroczoną gratyfikacją może być zimny prysznic, który teraz wymaga cierpienia, ale później odpłaci się w energii i w zdrowiu, a natychmiastową przyjemnością mogą być żelki, które są na początku bardzo smaczne, ale potem powodują problemy ze zdrowiem i pogorszenie samopoczucia. Przykładowo, gdy byłem młodszy, bardzo mało myślałem o Hubercie z przyszłości. Nie miałem takiego w ogóle konceptu jak podejmowanie decyzji na rzecz Huberta z przyszłości. I to był mój ogromny błąd. Gdybym poświęcił sobie chwilę, żeby chociaż wyobrazić sobie, jak ten Hubert wygląda, co on robi, czego on potrzebuje, to podejmowałbym dużo lepsze decyzje w życiu. A wcześniej liczyło się tylko dla mnie to, co jest teraz. Liczyła się dla mnie tylko natychmiastowa przyjemność, ponieważ w ogóle nie patrzyłem w przyszłość. Dlatego proszę, nie popełniaj mojego błędu. Wyobraź sobie wersję siebie za parę lat. Jak ona wygląda, co ona robi, czego może potrzebować. I gdy masz taką wizję, jak ona wygląda, to teraz zacznij podejmować decyzje też na jej korzyść, nie tylko na twoją własną. Bo przecież chyba nie chcesz, żeby ta wersja ciebie, którą właśnie sobie wyobraziłeś, płaciła cały czas za konsekwencje twoich czynów, które robisz teraz. Mam nadzieję, że rozumiesz, o co chodzi. Po prostu naucz się odraczać satysfakcję na rzecz lepszego jutra. To jest klucz do sukcesu i klucz do zdrowia psychicznego w dzisiejszych czasach. I zanim przejdziemy do trzeciego punktu, chciałbym Cię zaprosić do mojego programu, w którym personalnie pomogę Ci z Twoim zdrowiem psychicznym. Zjedź teraz do opisu, kliknij pierwszy link i tam w Linktree kliknij moja personalna pomoc. Przekieruję Ci to na stronę, gdzie znajdziesz wszystkie potrzebne szczegóły. Uwierz mi, że razem współpracując sprawimy, że w 2 tygodnie poczujesz już ogromną różnicę ze swoim zdrowiem psychicznym. Mogę Ci to obiecać. Jeżeli masz problem ze stanami depresyjnymi, to uwierz mi, że możesz przyjść z tym do mnie. Obiecuję Ci, że rozwiążemy to bardzo szybko i wcale nie tak trudno. Trzeci błąd, który mocno wpływał na moje zdrowie psychiczne, to bardzo mała asertywność. Kończyło się zawsze tak, że robiłem rzeczy, których nie chciałem. I to był mój problem, ponieważ żyłem nieautentycznie. Żyłem nie tak, jak ja tego chcę i szczerze, bardzo mocno się to odbijało na moim samopoczuciu i na mojej psychice. Czasem trzeba powiedzieć nie. I takie coś można porównać do odroczonej gratyfikacji, o której Ci powiedziałem wcześniej. Może się to nie spodobać Twoim bliskim na samym starcie. To, że Tobie się coś nie podoba, że mówisz nie, że nie chcesz czegoś robić, ale wiesz co? Odpłaci Ci się to w przyszłości, w zdrowiu psychicznym i przede wszystkim w szacunku od tych ludzi, ponieważ na początku może im się to nie podobać, ale koniec końców zaczną Cię szanować jeszcze bardziej, właśnie za to, że podejmujesz takie decyzje. Nieautentyczność cholernie niszczy zdrowie psychiczne. Naprawdę warto być asertywnym. Wierzę, że jeżeli popracujesz nad tym, co mówiłem w tym filmie, to poprawisz swoje samopoczucie o naprawdę ogromny procent. Jeżeli pominąłem coś ważnego w tym filmie, pojawiają się w głowie jakieś pytania, to napisz je w komentarzu. Nie chcę sobie pozwolić na żadne luki informacyjne w tych filmach, bo chcę dostarczyć Ci jak najwięcej wartości. Dziękuję Ci za oglądanie tego filmiku i widzimy się w następnym.